Przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki, weźcie smolny pęk łuczywa, stawcie w środku kocioł wódki, a gdy laską skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Jużem gotów.
Daję hasło.
Buchnęło, zawrzało i zgasło.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dalej, wy z najcięższym duchem, coście do tego padołu, przykuci zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko, was wyzywamy, zaklinamy, przez żywioł was, przez ognisko.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Hej, kruki, sowy, orlice, owe przeklęte żarłoki, puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie na choć dwa kroki.
Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie upiora, jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie, jakie lice, w głębi dym i błyskawice, oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiole. Włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak o potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska.
Dzieci, nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie, ja, nieboszczyk pan wasz, dzieci, wszak to moja była wioska, dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska, okropnie cierpię męczarnie, kędy noc ziemię ogarnie, tam idę szukać nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznym głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić raczy? Szarpią mnie żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca.
Szarpie go żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca.
A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba.
Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła, wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu. Umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was, poddani moi, pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby małe wody miarka, ach, gdybyście mnie podali dwa pszeniczne Choć dwa pszenicy ziarnka.
Ach, ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka, ach, gdybyśmy mu podali choćby dwa pszenicy ziarnka.
Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem. Sowy, kruki i puchacze, niegdyś panku sługi twoje, któreś ty pomorzył głodem. Zjemy pokarm, wypijem napoje, hej sowy, puchacze, kruki. Szponami krzywymi dzioby, szarpajmy jadło na sztuki, chociażby trzymał już gębię i tam ja szponem zagłębię, dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie. Hej sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niech nagie świecą kości. Hej sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, pomnisz, jak w kucą samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dzieciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mój mąż już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dworu, matka w chacie leży chora, przy piersi maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pijanej ochocie, przelewając się po złocie, hajdakowi rzekłeś z cicha, kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę do licha. Hajdak posłuchał mnie cnota, za włosy wywlekł za wrota, wepchnął mnie z dzieciem do śniegu. Zbita i przyziębiona srodze, nie mogłam znaleźć noclegu. Zamarzłam z dzieciem na drodze, nie znałeś litości, panie. Hej sowy, puchacze i kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości.
Nie ma, nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze, co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie, dziady. Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Tak musisz dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenie Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.